Witam Was z tej strony Matkox Official. W tym odcinku przedstawię Wam trzy rzeczy, które właśnie zakupiłem, a mianowicie jest to kabel HDMI 3-metrowy z 3D, HDMI 2.0, High Speed i Ultra HD, czyli 4K 18 Gbps, jakkolwiek to się nazywa. Przejściówka, mianowicie HDMI Video Capture, czyli po prostu, jak to się nazywa, karta przechwytująca z kablem HDMI, na przykład do laptopa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oraz rzecz, na którą najbardziej czekałem, oczekiwałem, a mianowicie mikrofon, taki mikrofon, dosyć znany model wśród graczy, czyli SPC GEAR SM950. Dlaczego na ten mikrofon się zdecydowałem? Po pierwsze, był dosyć, kosztował mi około 360 zł. No i po prostu wydało mi się najbardziej taki najlepszy z tych tańszych mikrofonów, no bo budżet trzeba ograniczać. Łączna wartość tych rzeczy to około 500 zł, tak z haczykiem. Dobrze, a więc przechodzimy do rozpakowywania paczuszek. Dobrze, więc przechodzimy może do mniejszych rzeczy, po prostu do przejściówki, czyli do HDMI, po prostu video capture. Tak się ona prezentuje. No mniej więcej tak po prostu. No i co? Otwieramy. Oczywiście delikatnie to otwieramy. I to się prezentuje. I to się prezentuje w taki przejrzysty sposób. Mamy tutaj wejście na przykład do laptopa i tu mamy wejście do kabla HDMI. Czas teraz na kabel HDMI. 3D HDMI 2.0, 8 Gbps, nie wiem co to jest. 4K Ultra HD i AUC. Dobra, to otwieramy to. Czy ktoś wie, jak to się otwiera? Chyba w ten sposób. O. Mamy. Tu mamy wejście i tu mamy wejście. Kabel ten jest oczywiście 3-metrowy. Na razie nie będę go zwijać, ale no tak się on prezentuje. Dlaczego wybrałem 3-metrowy? Ponieważ po prostu wolałem być bardziej pewniejszy i wybrać dłuższy kabel niż krótki i potem żałować, że go kupiłem. No wiecie, po prostu dłuższe rzeczy są lepsze. <laughs> Jakbym to powiedział dziwnie. Dobrze, witam was. Po kilku godzinach doszedłem do wniosku, że kupiłem zły, by nie powiedzieć badziewny kabel HDMI, ponieważ to nie jest kabel HDMI, przynajmniej to nie jest kabel HDMI do aparatu. Tak, kupiłem zły kabel, ponieważ Kabel do aparatu to kabel mini HDMI, a ja nie zwróciłem na to uwagi i okazało się, wyszło w praniu, że to jest kabel HDMI 2.0 do sprzętów RTV Euro AGD. Będę musiał kupić nowy kabel. Szkoda wydanych pieniędzy na ten kabel, ale no niestety tak wygląda moja znajomość niektórych sprzętów. To co, przechodzimy do gwóździa odcinka, czyli że to będzie nasz piękny mikrofon. Więc przechodzimy do mikrofonu. Dobrze, słuchajcie kochani, tak wygląda nasz piękny mikrofon, który zaraz otworzymy. Dobrze, zasłoniłem troszeczkę okna, żeby światło tak mocno nie padało na ten sprzęt, więc idziemy kroić. Więc krojenie zaczniemy od tego miejsca. Może nawet obejdzie się bez noża. Dobrze, mamy. Po rozpakowaniu tak wygląda pudełko od mikrofonu. Chyba w ten sposób. O. Mamy. A co my tu mamy? Dobrze, tak wygląda ten mikrofon. Tu mamy piękną instrukcję obsługi, jaką będziemy się posługiwać. Bierzemy to te ramię. No, mamy takie coś. Koszyczek. I to mówi, by to przekręcić gdzieś tutaj.
Dobrze, mamy już koszyczek. Do koszyczka wkładamy ten mikrofon. Mikrofon on wygląda tak standardowo. Tu mamy przycisk tak. No i co? Jak się to wkłada? Dobrze. Teraz kabel. Teraz bierzemy taką rzecz i to jest po prostu do stołu się to przymocowuje. Dobrze, teraz tutaj musimy przymocować to. Teraz jak to się robi właśnie? Czekajcie, czekajcie, jak to się robi. Dobrze, po kilku minutach udało mi się w końcu to ogarnąć z mikrofonem. Czas założyć jeszcze tylko pop filtr i możemy działać. Słuchajcie, teraz mamy tutaj obok siebie laptop i sprawdzimy sobie, jak on wypadnie. Jak on wypadnie, więc włączamy laptop. Mamy Audacity i zrobimy pierwszy na świecie test tego mikrofonu. Pierwszy na kanale test tego mikrofonu. Żeby było ciekawie, zaśpiewam swoje wersy z naszej nuty Sniper. Małe miasto, wielkie marzenia, na dzielnicy dużo straszenia. W życiu miałem wielkie wydarzenia, ciągle mam wielkie marzenia. Na blokowisku moi ludzie, ziomków swych nie zostawiam na lodzie. Dużo pieniędzy, nie jestem na głodzie, nie znajdziecie mnie przeklęty rządzie. Dobra, zobaczymy. Małe miasto, wielkie marzenia, na dzielnicy dużo straszenia. W życiu miałem wielkie wydarzenia, ciągle mam wielkie marzenia. Na blokowisku moi ludzie, ziomków swych nie zostawiam na lodzie. Dużo pieniędzy, nie jestem na głodzie, nie znajdziecie mnie przeklęty rządzie. Dobrze, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ten odcinek pokazał, że to jest To jest po prostu odcinek jak nie robić recenzji, zwłaszcza recenzji mikrofonu czy kabla HDMI, który nie był kablem mikro HDMI czy mini HDMI, jak to też niektórzy to nazywają. No dobrze, ważne, że mikrofon działa, tu jest przycisk włączający mikrofon. Tak, tak. Dobrze, no to dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnym odcinku, prawdopodobnie gameplayowym, więc do zobaczenia wkrótce. Bye!